Ja jako łodzianka chciałabym po pierwsze spytać naszych łódzkich parlamentarzystów, jeżeli się nie mylę, jest ich trzech. Pani Katarzyna Skrzydlewska, Jacek Saryusz-Wolski i Janusz Wojciechowski. Otóż chciałabym się spytać każdego z nich z osobna, jakie działania w okresie swojej kariery europarlamentarnej podjęli na rzecz naszego miasta lub naszego regionu. Konkretnie chciałabym otrzymać taką listę inicjatyw, które podjęli, pomysłów, które udało im się zrealizować, których nie udało im się zrealizować i dlaczego. Drugie pytanie jest do wszystkich polskich europarlamentarzystów. Chciałabym się dowiedzieć, który z nich współpracował z Europejskim Centrum Monitoringu Narkotyków i Narkomanii i w jaki sposób przyczynił się do wypracowania wspólnej europejskiej koncepcji polityki narkotykowej. Chodzi mi o podejście do prewencji, zapobiegania rozprzestrzeniania się narkomanii i o podejście do karania za niewielkie ilości, za posiadanie niewielkiej ilości narkotyków. W jaki sposób, jeżeli takie działania podejmują, jakie to są działania, konkretnie na czym ta współpraca polega i w jaki sposób uzasadniają takie bądź inne podejście właśnie do tworzenia europejskiej polityki narkotykowej. Dziękuję.
Dziękujemy.